Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie nietypowy, ponieważ opowiem Wam o książce, którą polecam każdemu, kto sprzedaje na Amazonie i zastanawia się nad wysyłką towarów poprzez model F B A Amazon. Jeżeli planujesz sprzedaż na Amazonie albo już to robisz, to na pewno warto się zastanowić, czy taki model magazynowania towarów oraz ich wysyłania jest dla Ciebie dobry. Mówiąc w dużym skrócie, Amazon F B A to powierzenie firmie Amazon magazynowania Twoich towarów oraz ich wysyłanie do klientów na terenie całej Europy, a nawet poza nią. Zamiast samemu pakować towar, wynajmować przestrzeń magazynową oraz wysyłać paczki do klientów, możesz to zlecić jednemu z centrów dystrybucji Amazon. Zajmą się oni nawet zwrotami. Jest to więc na pewno wygodne, musisz jednak pamiętać, że nie zawsze taki sposób działania będzie dla Ciebie i dla Twojej firmy najlepszym rozwiązaniem. Jednak po przeczytaniu książki odpowiedź na to pytanie, czy warto to zrobić, będzie na pewno prostsza. Część informacji z książki jest już niestety nieaktualna, między innymi kwestia rejestracji podatkowej w każdym kraju, w którym prowadzisz sprzedaż. Jednak najważniejsze kwestie, takie jak co to jest F B A, kto może skorzystać z tego systemu i co można w tym systemie dystrybucji sprzedawać oraz jakie są plusy i minusy takiego rozwiązania, znajdują się w tej publikacji. Dowiesz się z niej, jak policzyć opłacalność takiej metody wysyłki w przypadku Twojego towaru oraz na co trzeba zwracać uwagę, zanim podejmiesz się decyzję o rozpoczęciu przygody z F B A. Książka jest krótka, zwięzła i napisana prostym językiem. Każde nowe pojęcie jest również wyjaśnione. Amazon możesz oczywiście zintegrować systemem BaseLinker w ramach wdrożenia. Jeżeli interesuje Cię korzystanie z BaseLinkera i pomoc przy jego konfiguracji, nie tylko na linii Amazon BaseLinker, to zapraszam do kontaktu pod adresem biuro małpa u i r p kropka p l. Zajrzyj też na moją stronę w w w kropka małpa u i r p kropka p l. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować kanału, raz w tygodniu dodaję film dotyczący ecommerce bądź szkoleń z programu Excel.